Podczas kolacji uderzył swoją ciężarną żonę w brzuch na oczach wszystkich gości, nie biorąc pod uwagę, że w końcu nadszedł moment, kiedy była gotowa, by zareagować. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, czy już zasubskrybowałeś kanał i czy podoba ci się nasz materiał. Siedziała przy stole jak duch z przeszłości, niemal przezroczysta, otoczona porcelaną, srebrem i wzrokiem, który nie pozwalał na najmniejszy błąd. Dom rodziców Maksyma był jak kapsuła, zatrzymany w czasie, przepełniony ciężarem historii, gdzie cisza miała więcej znaczeń niż słowa, a każde spojrzenie niosło osąd. Anna trwała nieruchomo, z dłońmi splecionymi na kolanach, udając skupienie na rozmowach, które toczyły się wokół niej jak echo dawno wypowiedzianych fraz. Głosy były przytłumione, kontrolowane, jakby każde zdanie trzeba było najpierw przesiać przez filtr tradycji, zanim opuściło usta. Twarze gości napięte w sztucznych uśmiechach, spojrzenia krzyżujące się nad stołem, wszystko zdawało się być rytuałem powtarzanym od pokoleń, martwym, lecz niezmiennym. Maksym, jej mąż, był gospodarzem, ale też sędzią i strażnikiem porządku, którego nikt nie miał odwagi kwestionować. Jego sylwetka dominowała przestrzeń, choć nie mówił wiele. Wystarczył jeden jego gest, by rozmowy przycichły, a uwaga wszystkich skupiła się na nim. W tej ciszy ojciec Maksyma, Maksymian, powstał z kieliszkiem w dłoni. Ręka mu lekko drżała, choć ton głosu pozostał pewny. Wznieśmy toast za rodzinę, powiedział, za wartości, które zawsze nas łączyły. W jego oczach czaiła się jednak inna historia, coś niedopowiedzianego, zbyt niewygodnego, by znaleźć swoje miejsce przy tym stole. Maksym uniósł kieliszek z wymuszonym uśmiechem, zwrócił się do Anny niemal niezauważalnie. Dobra robota, Anna. Porządek i harmonia jak zawsze. Cieszę się, że są rzeczy, które się nie zmieniają. Jej odpowiedź była ledwie szeptem, tonem, który nosił w sobie nie tylko zmęczenie, ale też ukrytą, tłumioną złość. Robię, co mogę, Maksym. To mogę było dla niej nieustającą próbą przetrwania. Za każdym razem, gdy otrzymywała pochwałę, jej wnętrze dygotało, bo wiedziała, że za tymi słowami czai się coś więcej. Upokorzenie, które przychodziło później, gdy nikt już nie patrzył.
Za zamkniętymi drzwiami. Kiedy nie było już gości, a maski spadały. Siedziała prosto, ale jej myśli wirowały. Słowa rozmów spływały po niej jak zimna woda, pozbawione znaczenia. Ludzie mówili o dawnych czasach, śmiali się z anegdot, ale dla Anny każde wspomnienie było ostrzem, przypomnieniem, jak bardzo się zagubiła. Pamiętaj, Anna, odezwał się Maksym tonem, który był bardziej poleceniem niż radą. Perfekcja to nie wybór, to obowiązek. My ją utrzymujemy. Jego spojrzenie przecięło pokój jak nóż. Nikt nie odważył się go skarcić. Nawet Maksymian, choć dostrzegł w oczach synowej cień bólu. Rozumiem, Maksym, ale... Zaczęła, próbując coś powiedzieć. Może po raz pierwszy od dawna, ale natychmiast zagłuszył ją dźwięk stukającego szkła. Kolejny toast, kolejna chwila, w której słowa musiały zniknąć. Zamilkła, spojrzała na Maksyma. Widział ją tylko jako dodatek, część scenografii, nie jako osobę. Ale Anna widziała więcej. Za jego chłodnym spojrzeniem dostrzegała napięcie, strach, może nawet odrazę wobec samego siebie. Ta myśl była jak iskra. W swoim notatniku, który ukrywała za fałdami starych sukien i szali, opisywała każdy dzień, każdą ranę, każdy uśmiech, który musiała udawać. Każde zdanie zamieniała w świadectwo. Nie mówiła o tym nikomu, ale w głębi duszy wiedziała, że pisząc odzyskuje kawałki siebie. Spojrzała na zegar. Czas płynął powoli, jakby nie chciał zbliżać jej do końca tej kolacji. Ale coś się w niej poruszyło. Niewidoczna zmiana. Może to był sposób, w jaki Maksym powiedział jej imię. Może to był wzrok ojca Maksyma, który zbyt długo zatrzymał się na niej z czymś, co mogło być współczuciem albo własnym żalem. Przy kolejnym łyku wina, gdy rozmowy znów się rozwinęły, Anna po raz pierwszy nie słuchała z przymusu. Odsłoniła dłońmi obrus, delikatnie, niemal niezauważalnie, jakby coś szukała. Nie przedmiotu. Myśli. Impulsu. Czuła, że coś w niej pęka. Nie głośno, nie nagle, powoli, ale nieodwracalnie. Złapała spojrzenie Maksyma jeszcze raz. Tym razem nie odwróciła wzroku. I właśnie wtedy usłyszała to. Krótkie, nerwowe pukanie do drzwi wejściowych. Wszystkie rozmowy nagle ucichły. Pukanie do drzwi uderzyło w ciszę z mocą, która wstrząsnęła nie tylko pokojem, ale i jej wnętrzem.
Anna nie poruszyła się od razu. Patrzyła na twarze wokół stołu. Wszystkie zamarły, spojrzenia pełne napięcia. Maksym zmrużył oczy, po czym podniósł się powoli, jakby każdy krok miał znaczenie, jakby to był spektakl i on musiał go poprowadzić. Ja otworzę, powiedział cicho, lecz stanowczo. Drzwi skrzypnęły, rozmowy się urwały. Anna nie widziała, kto stał na progu, ale wyczuła zmianę. Ktoś przyniósł ze sobą coś, co nie pasowało do tej wieczornej fasady. Może prawdę, może wspomnienie, którego nikt nie chciał odgrzebywać. Gdy Maksym wrócił do salonu, jego twarz była jeszcze bardziej zamknięta niż zwykle. Nie powiedział, kto to był. Nikt nie zapytał. Później, kiedy goście już odeszli, a echo ich śmiechów odbijało się jeszcze gdzieś w ścianach domu, Anna zamknęła się w pokoju, który nazywała swoim. Był prosty, niemal ascetyczny. Drewniane meble, stare lustro o zmatowiałym szkle i biurko, na którym leżał jej zeszyt. Zużyty, poszarpany na brzegach, ale dla niej cenniejszy niż cokolwiek innego w tym domu. Usiadła i otworzyła go na pustej stronie. Pióro zawisło nad papierem, zanim wreszcie opadło. Dziś znów to poczułam, jak ciężar, który nie daje oddychać. Wszyscy patrzą, ale nikt nie widzi. On mówi, a ja milczę, bo wiem, co się stanie, jeśli odpowiem. Drzwi lekko skrzypnęły i Anna podniosła wzrok. To była Ewa, przyjaciółka z czasów, kiedy jeszcze śmiała się szczerze, kiedy świat wydawał się inny. Miała oczy przepełnione troską i coś w jej obecności rozbijało mur, który Anna budowała latami. No Anna, powiedziała ostrożnie, od jakiegoś czasu nie jesteś sobą. Co się dzieje? Anna nie odpowiedziała od razu. Przesunęła palcami po krawędzi zeszytu, jakby szukała odwagi w fakturze papieru. Jej głos w końcu wyszedł cicho, łamany. Żyję w iluzji, w obrazie, który wszyscy chcą widzieć. Maksym, on nie jest tym, za kogo go mają. Ewa przyklękła obok niej, biorąc ją za ręce. Powiedz mi wszystko. Słowa popłynęły. Nie od razu, ale jak woda, która długo była tamowana. Anna mówiła o tym, jak każde słowo Maksyma było ostrzem, jak jego dotyk, jeśli w ogóle się pojawiał, był zimny, kalkulowany, jak jego miłość była warunkowa, jak z dnia na dzień traciła kawałki siebie. Czasem myślę, że to ja zwariowałam, powiedziała, ściskając zeszyt. Ale potem piszę i wiem, że to nie ja jestem winna, to on, to ten dom, ta cała gra. Ewa nie płakała, ale jej oczy były czerwone.
Musisz z tego wyjść, Anna. On cię niszczy. To nie miłość, to więzienie. Anna przytaknęła ledwie widocznym ruchem głowy. Ale jak się ucieka z więzienia, którego ściany zbudowane są ze spojrzeń i oczekiwań? On sprawia, że czuję się jak nic, jak cień. Ewa przysunęła się bliżej. Bo on się ciebie boi, bo widzi, że ty wciąż czujesz, że jeszcze nie jesteś martwa w środku. Wiesz, co to znaczy? Że masz coś, czego on już dawno nie ma. Anna spojrzała na nią z niedowierzaniem. Ja? Ty. Twoje słowa. Twoje myśli. Ten zeszyt to twoja broń. I nie jesteś sama, rozumiesz? Chciała wierzyć, choćby przez chwilę. Gdy zamknęła zeszyt, jej dłoń drżała mniej niż zwykle. Każde zapisane zdanie było jak cegła w fundamencie, który miała nadzieję kiedyś postawić pod nowy dom, pod nową siebie. Ale z tyłu głowy wciąż słyszała jego głos. Maksym potrafił wejść w jej umysł bez potrzeby krzyku. Jedno spojrzenie, jedno słowo i znów stawała się tą samą kobietą przy stole, milczącą, ułożoną. Anna wstała i podeszła do okna. Na zewnątrz rozciągał się ogród, który kiedyś kochała, zanim stał się kolejnym miejscem opresji. Spojrzała na Ewie, która stała w progu. Dziękuję, że jesteś. Ewa kiwnęła głową. Zawsze będę, ale to ty musisz zrobić pierwszy krok. Gdy została sama, Anna otworzyła zeszyt jeszcze raz. Na nowej stronie napisała tylko jedno zdanie. Nie jestem już tą, którą on zna. I wtedy usłyszała głos Maksyma dobiegający z korytarza. Szorstki, zdecydowany, ale nie do niej. Kto ci pozwolił wejść? Co ty tutaj robisz? Obcy głos odpowiedział równie pewny siebie. Muszę porozmawiać z Anną, to ważne. Anna odwróciła się gwałtownie. Serce biło szybciej. Kroki zbliżały się do jej pokoju. Drzwi do pokoju otworzyły się gwałtownie, uderzając w ścianę. W progu stanął nieznajomy mężczyzna, wysoki, z twarzą surową i spojrzeniem nieustępliwym. Jego obecność była jak klin wbity w porządek domu, który Maksym budował latami. Za nim, jak cień, pojawiła się Ewa, a jej twarz zdradzała, że wiedziała o tym więcej, niż pozwalała sądzić cisza jej kroków. Anna, musimy porozmawiać, teraz, powiedział mężczyzna. Jego głos był niski, ale niósł w sobie ton, który nie znosił sprzeciwu. Maksym natychmiast pojawił się w korytarzu, jego twarz napięta jak lina gotowa pęknąć.
Kim ty jesteś? Co cię tu sprowadza? Warknął, zbliżając się niebezpiecznie do nieznajomego. Nazywam się Tomasz. I mam zbyt wiele dowodów, żebyś mógł je zignorować, odpowiedział spokojnie, patrząc Maksymowi prosto w oczy. Ale nie przyszedłem do ciebie. Przyszedłem do niej. Anna stała przy swoim biurku. Jej dłoń zaciskała się na zeszycie. Czuła, jak napięcie narasta, ale w tym napięciu było coś nowego. Nie tylko lęk, ale też świadomość, że coś nieodwracalnego właśnie się zaczęło. Skąd znasz mnie? Zapytała cicho. Tomasz zrobił krok w jej stronę, nie spuszczając wzroku. Od miesięcy obserwuję waszą rodzinę. Ktoś musiał to zrobić. Mam zdjęcia, nagrania, zeznania i twój zeszyt. Spojrzał na notatnik w jej rękach. Pasuje do wszystkiego, co zebrałem. Maksym się zaśmiał. Krótko, zimno, bez odrobiny humoru. Kto cię przysłał? Moja rodzina? Kto? Ewa? Syknął, rzucając jej wściekłe spojrzenie. Ewa jednak nie cofnęła się. Przestań, Maksym, to koniec twojej gry. Przez moment nikt się nie odezwał, tylko oddechy. Gęsty, naładowany napięciem oddech każdego z nich. I wtedy Anna bez słowa wyszła z pokoju, niosąc ze sobą zeszyt. Weszła do salonu, gdzie jeszcze niedawno odbywała się kolacja. Niektóre kieliszki wciąż stały na stole. Maksymian i kilku krewnych zostali, niepewni dlaczego nikt ich nie żegnał. Anna stanęła na środku pomieszczenia i spojrzała po twarzach, które tyle razy ją oceniano. Twarzach, które milczały wtedy, gdy powinny mówić. Chcę, żebyście wszyscy usłyszeli to, co tak długo milczało, powiedziała. Jej głos nie był ani podniesiony, ani drżący. Był czysty. Maksym ruszył ku niej, ale Tomasz go zatrzymał, stając na drodze. Anna otworzyła zeszyt. Każda strona była świadkiem, każde zdanie wyrokiem. Wszystko, co przez te lata działo się za zamkniętymi drzwiami, jest tutaj. Pokazała strony zapisane gęstym, równym pismem. Każda obelga, każde uderzenie, każda noc, w której zasypiałam, bojąc się jutra. Tomasz dołączył, trzymając w rękach dokumenty. To nie są tylko słowa. Mamy zdjęcia, nagrania, zeznania sąsiadów. Twój mąż, pani Anno, zostanie rozliczony. Ale Anna nie patrzyła już na Tomasza. Patrzyła tylko na Maksyma. Ten, zamiast rzucić się z furią, jak zwykle to robił, cofnął się o krok. I potem jeszcze o jeden. Twarz mu pobladła, oczy rozszerzyły się w panice. Anna, to nie tak. Ja nie... Wydukał.
Nie, przerwała mu powoli podchodząc. To nie ja każdego dnia czułam się nic nie warta. To nie ja nosiłam na skórze ślady twoich słów. To nie ja żyłam w milczeniu, bo bałam się, co powiesz, co zrobisz. Wtedy odezwała się jedna z ciotek, z której ust dotąd płynęły wyłącznie banały o szacunku do męża. Jak mogłaś to wszystko ukrywać? Dlaczego nic nie powiedziałaś? Anna spojrzała na nią ze spokojem, bo nikt nie chciał słuchać, a ci, którzy widzieli, odwracali wzrok. I wtedy, po raz pierwszy, zapadła cisza, która nie była wymuszona. Była ciszą konfrontacji, ciszą, która zostawia ludzi z pytaniem, kim tak naprawdę są. Maksymian wstał powoli, jakby zrozumiał więcej, niż był gotów przyjąć. Synu, co ty zrobiłeś? Maksym spuścił głowę. Anna, trzymając zeszyt jak tarczę, odwróciła się i wyszła z pokoju. Nie spojrzała już za siebie. W sieni czekała Ewa. I co teraz? Zapytała cicho. Teraz? Odpowiedziała Anna z dziwną pewnością. Teraz zaczynam pisać nowy rozdział. Wysunęła zeszyt z ramion i po raz pierwszy wyrwała z niego jedną stronę. Tę, gdzie opisała pierwszy raz, gdy Maksym ją upokorzył. Zmięła ją i rzuciła do ognia w kominku. Cisza, popiół. I wtedy z ust Tomasza padły słowa, które wstrząsnęły nią do głębi. Musisz wiedzieć, że to nie tylko o ciebie chodzi. On to nie była pierwsza kobieta i nie byłaś jedyna. Anna zamarła. Spojrzała na niego, jakby nie rozumiała. Co masz na myśli? Tomasz wyjął zdjęcie. Portret kobiety. Młodszej, bladej, z oczami pełnymi bólu. Zanim poznał ciebie, była ona. Anna wpatrywała się w fotografię kobiety, którą Tomasz trzymał w dłoni. Obce oczy na papierze patrzyły na nią z mieszaniną strachu i znajomego bólu. Czuła, jak serce zamiera na ułamek sekundy. Przez myśli przetoczyło się pytanie, którego nie potrafiła zatrzymać. Ile jeszcze milczeń kryło się za tą samą twarzą Maksyma? Kim ona była? Zapytała bez emocji, ale z napięciem ukrytym w każdym mięśniu ciała. Tomasz odpowiedział powoli, z szacunkiem, jakby każde słowo było ostrzeżeniem. Nazywała się Irena. Związała się z Maksymem kilka lat przed tobą. Zniknęła nagle. Rodzina mówiła o wyjeździe za granicę, ale jej siostra nigdy w to nie uwierzyła i miała rację. Mam dokumentację, zeznania, on ją zniszczył, tak samo jak próbował zniszczyć ciebie.
Anna zamknęła oczy. Wszystko się układało. Jego wzory, jego strategie, ten sam język przemocy, tylko z inną ofiarą. Ale teraz coś w niej pękło. Nie ze strachu, ale z potrzeby działania. Odwróciła się wolno i wróciła do salonu, w którym wciąż panowała martwa cisza. Obecni nie ruszyli się z miejsc. Maksymian siedział z twarzą ukrytą w dłoniach. Maksym stał przy ścianie, nieruchomy, jakby jego ciało przestało reagować. Anna postawiła zeszyt na stole. Obok położyła zdjęcie Ireny. To nie tylko moja historia, powiedziała. To także jej historia. I historii wielu innych kobiet, które nie miały siły lub czasu, by ją opowiedzieć. Ale ja jeszcze mogę i będę mówić. Tym razem jej głos był spokojny, ale niósł w sobie siłę czegoś nieodwracalnego. Nikt jej nie przerwał. Przez lata żyłam w cieniu tego, kim on chciał, żebym była. Każdego dnia uczyłam się milczeć, żeby przetrwać. Ale przetrwanie to nie życie. I dziś przestaję przetrwać. Dziś zaczynam żyć. Maksym podszedł o krok z rękami uniesionymi w geście pozornego pojednania. W jego oczach nie było już gniewu. Był lęk. Anna, ty nie wiesz, co robisz. To wszystko, to może zniszczyć naszą rodzinę. Ona już została zniszczona. Przez ciebie, odpowiedziała bez zawahania. A to, co ja robię, to próba jej uratowania. Ale nie kosztem mojego ciała i nie kosztem mojego milczenia. Gdy próbował coś powiedzieć, uniosła dłoń. Nie mów więcej. Nie do mnie, nie dziś. W tym momencie pojawili się dwaj mężczyźni w ciemnych ubraniach. Prawnicy wezwani przez Tomasza. Ich obecność nie była teatralna. Była koniecznością, formalnością po prawdzie. Ewa podeszła do niej, dotknęła jej ramienia. Twoja odwaga to coś, czego wielu z nas potrzebowało, ale baliśmy się po to sięgnąć. Już się nie boję, odpowiedziała Anna. Maksymian uniósł głowę, spojrzał na Annę jak człowiek, który dopiero teraz naprawdę widzi. Może to, co uważaliśmy za wartości, było tylko wygodnym kłamstwem. Przepraszam, wyszeptał. Anna skinęła głową, nie z przebaczeniem. Z uznaniem, że jego słowa też były krokiem. Odwróciła się, podeszła do drzwi, zatrzymała się. Spojrzała na zeszyt leżący samotnie na stole, zapisany bólem, ale też siłą. Nie zabrała go. On już spełnił swoją rolę.
Prawda została wypowiedziana. Spojrzała na wszystkich. Dziś opuszczam ten dom. Nie jako ofiara, ale jako kobieta, która przetrwała piekło i nie pozwoli, by więcej ktoś w nim płonął. Tomasz otworzył przed nią drzwi. Ewa wyszła zaraz za nią. Maksym został sam, bez słów, bez władzy, bez maski. Próg, który Anna przekroczyła, był symboliczny. Nie wróci już. Nigdy. Zostawiła za sobą nie tylko mury, ale i historię, która już jej nie definiowała. Na zewnątrz Tomasz spojrzał na nią. I co teraz? Teraz, odpowiedziała z cichym uśmiechem, teraz piszę nową księgę, bez cenzury, bez strachu. Wzięła głęboki oddech. W jej spojrzeniu nie było już przeszłości, tylko przyszłość. I tym właśnie kończy się ta historia. Nie zamknięciem, ale początkiem. Bo prawda raz wypowiedziana nie milknie, ona żyje.